Siema! Jak obiecałem. Dobra. Teraz będzie event. Czekamy, czekamy. Zostawcie suba. Teraz, w tej chwili. Dobra. Chyba lecę tam na rakietę popatrzeć. No mam dużo osób będzie lecieć. Na bank się nic nie zmieni. Mój kolega mówił, że będzie trwać event przez 2 godziny, a wątpię. Jeszcze tak niedługo włączę live'a. Tylko na chwilę. I później znowu włączę. Mam lagi. Jezu, co się dzieje? Mój internet, masakra z nim. Masakra. Dobra. O, coś się stało. Światło się pokazało. Lecimy, zobaczymy, co się stanie. Na bank teraz nie leci. Wątpię.
Jak ktoś jest nowy, to zobaczy. Jak da ktoś teraz suba, to się wyświetli jego nick. Ile osób. Ale lagi mam. Myślałem, że leci. W czwartym sezonie grałem. Jeszcze na starym koncie. I zapomniałem iść na event z rakietą. Teraz będę... Dobra. Ja mam lagi. Czekamy, czekamy. Miał lepszy internet, to było lepiej. To wygrał. Ty. Dobra, może sojusz. Mam lagi. Jezu. Chciał mnie zabić.
No.
Cześć. Nagrywam teraz live'a.
No siema, ja mam... Co?
Nagrywam live'a.
Masz? Pozdrawiam się.
A mam takie lagi. Wejdź sobie na streama i zobacz.
Dobra.
Masakra. Wiem, że tam była skrzynka, tylko mam zbyt lagi. <laughs> Masakra. Za godzinę. O Jezu. Chyba odpalę 5 minut. No nie skoczę, bo mam lagi. Jeszcze ty jakiś do mnie strzela. Spokój. Spokój mi tam. <laughs> XD. A. O nie, tak się nie bawimy. Super.
To co, razem eventa, nie?
Co? No ja...
Razem oglądamy eventa.
Ile osób ogląda? Bo nie, nawet nie widziałem.
Dwie.
Kto jeszcze?
Nie widziałem. Dwie oglądacze. A ten. Masakra, ja mam zbyt lagi. Przepraszam, zbyt lagi, nie moja wina, taki mam internet. Jak będę kupował, pójdę oddać ten internet, powiem: ej, panie, czemu takie gówno mi dałeś? Powiedział, że to jest najlepszy internet. O Jezu, masakra.
X.
No, on tak powiedział, że to jest najlepszy internet w Polsce. Gówno, prawda.
<laughs> Oskamował cię.
No, z kamery rudy. Ja mam... <laughs> Ej, a tam na punkcie zerowym też coś tam będzie, czy nie? Mój kolega powiedział, że będzie trwać tego, 2 godziny tego.
Nie?
Jezu, event, 2 godziny.
Ta, jasne.
No powiedział tak, że będą wszystkie eventy naraz pokazane, a wątpię.
Jeszcze.
Jakie lagi!
Aksi.
Lagi! Ja...
Aksi.
<laughs> Ej, wysłać ci zdjęcie? Ja tam na No.
Aksi. Karnet nas oskamował. A, karnet nas oskamował.
No tak, bo tam pisze 0. A to już, chyba już pisze od godziny 16.
No i teraz jest napisane, że wkrótce.
O, jeszcze jeden kolega wszedł. Jezu, ile osób wchodzi na live'a. A lagi niesamowite! Jej! Jest taka zbiórka, nie, żartuję. <laughs> Jezu, chęcią się go wywalił przez okno ten internet. O, typ jaki do mnie leci. Typie. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, no proszę, no kolego, no. Mnie tu nie ma, no. Mama ci nie lubi, jak tu przyjdziesz. Kolapsuję. Albo nie kolapsuję. Lagi. Jezu, jak patrzę, jaki mam ping, to masakra.
Ja mam za dużo, jak coś.
Okej.
Masakra.
Ale będę za 20, to 20 albo 10, nie wiem. Postaram się być jak najszybciej.
Już nawet nie ma tego aren, nie ma tych kreatywnego i placu zabaw. Masakra. Masakra. Sorry, że mam taki głupi internet. Ej, patrzcie na to, kurczę, jak miał... Tak. Co kupić? Tylko nie, no karnę odbierać. Kupić sobie ją. To poczekajcie szybko w produkcji sobie może to kupię. Dokupić? Nie, dobra, nie dokupuję. Nie chcę się. Dobra, to kupuję. Nie to! Ja głupi jestem. Nie to, nie to, nie to, nie to. Anuluj zakup. No jest, dobra. Czat, piszcie, czy mam kupić tę emotkę. Piszcie w komentarzach. Szybko. Czat, piszcie. Zobaczymy. Piszcie, piszcie. Tą emotkę nadal pokazuję. Musimy znaleźć to. Czy mam kupić? Piszcie. Mam kupić czy nie kupić? Mam kupić? Piszcie. Tak czy nie? Bo ja teraz patrzę na czat. Nic nie napisał. Dawajcie. Tak.
Co kupić?
No to emotkę. Czekam, jak ktoś napisze tak czy nie.
Którą?
No, na streamie pokazane jest.
No weź, no nie chce mi się teraz godzina odpalać.
Kurczę. Coś nie piszą. Cały czas pokazuję.
No nie wiem, gdzie jest mój telefon nawet. Powiedz proszę.
No moja wina. <laughs>
No zgubiłem telefon, powiedz gdzie. O, widzę, dobra.
Masakra. Przekupywać. Ja nie lubię przybysza, tylko lubię tamtego, bo tamten jest lepszy, a ten gruby, o mój Boże, żygać można. <laughs> Dobra, piszcie, piszcie. Nikogo nie ma na czacie, beka. Po co ja to w ogóle nagrywam?
Tylko napiszę mi później, jak będzie 5 minut do tego. Jezu, aż mi głowa zabolała. Do eventu to włączę streama na nowo. Czemu? Czemu mówię, czemu?
Bo nie fajna jest.
Z muzyką teraz puszczę. Czy kupić tą? Nie, tą drugą. Został. Masakra, masakra. Tą drugą też mam nie kupować? Dobra. Później tego odpalę.